I gdzie ten łoś? Coś jest nie w porządku. Hmm. Trzeba będzie sprawdzić. Mamy tutaj takie urządzonko. Mera Pnefal. I wklikujemy siedem, siedem, siedem. I co? Nic się nie dzieje. Hmm. Aha. Change.
Te słupy żeśmy kupili, kupili, dostaliśmy je pod Krzepicami z energetyki. Przywiózł je Marcin Rudka, tutaj na tartak niedaleko. I te trzy pierwsze słupy takim wiertłem kręconym żeśmy zakopali tutaj jako takie no, punkty oświetleniowe, bo nie było niczego innego, co nie? Całą elektrykę i prąd zawsze robił Artur S Q dziewięć F M C oraz Marcin S Q dziewięć R N O, Zdzichu S Q sześć U F, no i ja jestem zawsze jako taki na, na doczepkę. Górka jest tylko tutaj w tym plejsie, tutaj, którym tutaj widzisz jest zagrodzona, tak? Od, od tamtego słupa mniej więcej granice są zakreślone do drogi. To jest cała górka łosiowa, którą dzierżawi Polski Związek Krótkofalowców. Reszta to są dzierżawy prywatne, które tutaj Zdzichu S Q sześć U F, że tak powiem, ma znajomości, ma ludzi, zna, wychował się tutaj i ludzie tutaj nam to udostępniają. I tak to powstało. Z łosia na łosia, z ludzi na ludzi, że tak powiem, z trzydziestu ludzi zrobiło się na dwa, dwa i pół tysiąca osób. I tyle w temacie. Cóż więcej powiem. Zapraszamy. To jest mój agregat P A B dwa. Polowy agregat benzynowy, dwukilowatowy, zakupiony od mojego kuzyna Pawła Kopery z Miedźna. dwa kilowatowy mocy, w sumie daje cztery kilowatowy. Silnik dwieście trzydzieści centymetrów pojemności. Jest to proste urządzenie. O, fajnie, fu, fajnie fukło. Wypali całą benzynę. Chodził od wczoraj. Zalejemy go benzyną. Musimy sobie go przelać. Mamy tutaj odstojnik. Pływak jest w środku. Musimy go przelać, co nie? Teraz tak, to jest ssanie. Ssanie wyłączamy. Robimy mu tutaj luz taki. No i to jest nasz, nasz rozrusznik, co nie? Może się to komuś wydawać śmieszne, ale bardzo proste urządzenie. Tu się wciska fajnie, pięknie. Taki, wiecie, prosty, komunistyczny wynalazek, co nie? dziesięć amper poboru prądu. Napięcie, częstotliwość, motogodziny. Wszystko chodzi, działa. Urządzenie gotowe do działania. Dobra, sprawdzona rzecz. siedemdziesiąty ósmy rok. Kanister też niewiele młodszy.
Oświetlenie górki łosiowej. To jest tylko takie wstępne oświetlenie tej góreczki łosiowej na te parę dni, które tutaj chłopaki przyjadą, żeby wiadomo, żeby mieli gdzie się, że tak powiem, roz, rozbić, mijają się, później nakręcają z przyczepami, a staramy się tutaj parę dni wcześniej być, żeby to światełko było tutaj. Takim małym, prostym sposobem, tym agregatem właśnie próbujemy rozjaśnić tego łosia.
Nagrywasz teraz gościa, który będzie właśnie leciał na Międzynarodową Stację Kosmiczną. Nadaje z klubu S P pięć J A M.
S P pięć A T H, tu S P pięć Y A M.
Sławosz.
Cześć, tu Sławosz, słyszę Ciebie na piątkę,
Słyszałeś o tym gościu? Teraz się uczy do egzaminu, bo on musi mieć pozwolenie radiowe, żeby nadawać z I S S-a.
Aha.
Dzięki S P sześć N X D.
Fajny zestaw.
Ale ja tak walnąłem, bo, bo, bo to nie było czasu, bo tysiąc osób i w ogóle i...
Kurczę. Jezus.
Bo ja zacząłem na początku pakować do samochodu wszystko, ale potem stwierdziłem, że to niestety się nie zmieści już w tym roku. Mam już przygotowane uchwyt.
A, widzisz. Takie coś masz. Tylko wkładasz w to.
To jest też wyciągane, więc zostaje sam tylko taki uchwyt, yy, wiesz, do... też do jakiejś anteny. Z tego z Allegro, z yy, jakiegoś tam D W radio.
Ile metrów?
dwanaście i pół.
O kurczę, no to już kawałek jest.
No dobra, i tutaj na dole e, skrzynka antenowa. Dobra, i tutaj sobie już podpinę jakąś tam siedemset pięć albo cokolwiek. I już. Właściwie zaraz się da, z ciekawości przełączę z tego, z tego Endfeda na to. Wbijasz?
To są ogórki.
A.
A tu widzę, że to kurczę też jest wyprawówka fajnie zrobiona.
Yy, no, bo to jest głównie pod, zaczęło się od tego, żeby właśnie wyprawy i
No bo to jest łóżko w zasadzie, tak? No tutaj pewnie.
to jest taka zabudowa i jak się położy fotele, to, to się fajnie licuje i nawet ja się mieszczę na dwa metry, więc wiadomo.
Aha. Woda w drzwiach czy gdzie?
Woda jest zbiornik pod samochodem. W ten sposób zrobiony po prostu. Możesz tam, wiesz, czy myć ręce, czy zmywać, albo prysznic.
No rozumiem.
Ładowarka drugiego akumulatora, bo to jest tak zrobione, że drugi jest z pierwszego ładowany. Yy, Nie przez alternator, bo chodziło o to, żeby tam prądu nie było za dużo, bo alternator może nawet tam siedemdziesiąt amperów dać czy coś. No.
Elektryka.
Elektryka. No ale już teraz wszystko wiem, gdzie co jest i a nie tak jak kiedyś to było po prostu pieprzone, że te bezpieczniki w trzydziestu miejscach.
Mhm. Ale to jest, że przez okno super patent to w ogóle, to jest... Bo to jest normalnie okno, tu było.
Yy, to, to było okno, natomiast wyciąłem szybę, yy, kupiłem taki yy, poliacetal.
No. Aha.
<laughs> Szukałem materiału, żeby to było.
Aha.
Ten odpowiednio go sobie ukształtowałem, bo on był po prostu płaski, a to, to trzeba go było tam powyginać i tak dalej. No i,
Aha.
no i mam.
No jest to rozwiązanie. No nie no, Raptor plus to malowanie, fajnie to wyszło. Taki wojskowy natowski kolor troszeczkę.
Natowski kolor. No, chłodnica większa. Pompa z zewnątrz tak samo wygląda, ale, ale w środku tam ma jakieś tam przeróbki, jest jakiś tam gość, który takie rzeczy robi.
Czyli jeszcze oryginalny, ale...
No. Ale chciałem mieć jak najmniej elektroniki, wiesz, w tym silniku, żeby jak pojadę gdzieś tam daleko, daleko, to żeby nie było tak, że no nic panu nie zrobimy, bo nie mamy komputera, no.
Rozumiem.
Żeby to można było młotem, młotkiem i wiesz, i przecinakiem. Kiedyś no, się w Albanii w górach trzeba było przyspawać y, wahacz, no to po prostu się przyspawało wahacz, znalazło się gościa w wiosce z taką spawarką pod tytułem yy, Na, tym, na, na desce.
Transformator nawinięty na kolanie. Aha.
Wiesz, i jeden ten podłączony do płotu.
Aha.
No i, i tam stoi samochód, wiesz, i pod przewodnikiem tego.
Aha. <laughs>
Yy, I potem od płotu do samochodu i tam bzzz.
S W L-ki mogę wystawiać. No, no bierz jeden gwóźdź, żeby nie było, że jak, jakiś daje oszukany. Nie wolno trzonkiem tu wbijać, tylko przodem i, tył, i, i tyłem, nie?
Może być ciekawe.
Będzie naprawdę.
No wbijaj!
Miało być nie bokiem, ale tą częścią.
Wypij do tego jeszcze.
O kurwa, teraz ci poszło.
No.
Czołówka dobra.
Co to jest w ogóle?
Transmisja to się właśnie zaczyna. Teraz to jest N O A piętnaście w dużej rozdzielczości H R P T. On mi już teraz tutaj w viewerze generuje obrazy, nie? Które odebrałem z innego satelity, ten akurat był z Meteora. O. I to mamy. Tu mamy Polskę. To było rano, nie? To jest łoś.
Siema, siema.
Siema.
Co żeś z łapą zrobił? Cześć. Dzień dobry. Cześć, cześć.
Cześć.
Ojejku.
Cześć, cześć.
Powinniśmy wyjść się przywitać.
No właśnie.
Siema, cześć.
Cześć, cześć. Siemanko.
Siema. Cześć, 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 cześć.
Cześć, piąteczka.
Cześć. O kurczę, ponownie. Hej, siema.
Cześć.
Mamy czwartek, wjeżdżamy na łosia. Tu będzie jedzenie. Tam będzie giełda. A my wjeżdżamy tutaj. Ciężko jest, bo on tak gada, że on zagada każdego. Cześć!
Cześć.
O! Nie no, tego pana trzeba nakręcić.
Dobra, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Czapka traktorzycy, ty, jak to K F R nazwał czapka H J G? Nic Nie wie.
tak? Miał dużo do fotografowania, bo chłopiec tyle wiary, jak normalnie było w piątek.
No i bardzo dobrze. I przyczepka niewiadówka.
No, dwieście kilometrów pokonał.
Och, no. No i bardzo dobrze. No.
On jest z Bielska Białej.
Cześć, cześć.
Cześć. Gdzie staliśmy się, no?
Ogórki kiszone.
Siema.
Ale trzepak wielki. No.
No dobra, nurkuj tam.
Tak,
no, to później puścimy jakiego live'a też na YouTube.
Cześć.
Do dwie kamery.
Na najdłuższy przewód Cześć. Mikrofonowy.
Cześć, cześć.
Konkurs najdłuższy kabel mikrofonowy.
Gdzie ten kabel? O kurde.
Kurde.
Poważny zawodnik.
Ile metrów będzie miał? Trzy? Więcej. O, jak go rozciągniesz, to jeszcze więcej. Pięć? Więcej.
Jak idzie, idzie na stronę, to sobie bierze mikrofon.
Osiem, dziesięć.
Także kto ma dłuższy?
Cześć. No, młody przed chwilą siedział. Czekaj.
A właśnie ten piesek tam to jest ten twój łyżew?
Łyżew jest mój.
Cześć.
Cześć Stachu.
Cześć, cześć.
To my się znamy już, także chyba pamiętacie mnie, czy nie bardzo.
Ja Boże, nie znam gościa, a on mnie zna i nie wiem skąd. A to chyba to wina tego pana. On kręci i później mnie znowu będą pilnować. Też tak potrafi jak on. To mówi, że ja wielki mi artysta, Daniec, Marcin Daniec.
Wiesz, tam ja mam, wiesz,
Ja Marcin, on Marcin, to ja mówię, to ja sobie tak poradzę. I mówię, dobra, spróbuję. I mnie wyszło.
Ale i rybaka.
A jak mi nie wychodzi, to wtedy...
Muszę iść nasmarować.
Jestem jakiś dziwny.
Michał jak tam przysiadł, a ten zmienił modulację, nie? To myślę, że Michał wpadnie pod stół.
Serwusik. Tutaj nikogo nie ma.
No nie, nie, nie.
Pięknie.
A, to kojarzę.
Pasiaki z Łowicza przyjechali. No i to jest tam mój klub też.
A my też chcemy.
O.
No my też chcemy, Dawaj.
Dobra.
Pozdrawiamy z Łosia.
Uszanowanie, Radku.
Witam serdecznie.
Bardzo uszanowanie.
Siema.
Dzień dobry, Maćku, jak miło mi cię widzieć.
Co to tak ciasno dzisiaj?
Ciasno, ciasno. Siema, siema.
Może szerzej.
Co to zobaczy za historyczny sprzęt?
A tu mam takiego historycznego sprzęta, ale to ma prawo działać.
Jakbyś sobie dał radę.
A od wczoraj.
Wczoraj, no. Ja dzisiaj przyjechałem.
Gdzie jest równy sik?
Tu jest równy sik.
No równy.
Równy. Tak jak w tamtym roku, nic się nie zmieniło.
Nic.
O, Jezusek.
Cześć.
O, widzisz, dawno jesteś?
Ja się też przywitam.
Cześć.
Gdzie, gdzie w ogóle, Gdzie my jesteśmy w ogóle?
Maciek. Na Łosiu jesteśmy.
Wiem, ale gdzie stacjonujemy?
Stacjonujemy tam. Siedem miesięcy już na Łosiu?
No tak, już była w zeszłym roku, tylko w brzuchu.
A, czyli faktycznie najmłodsza uczestniczka, uczestniczka Łosia.
Tak.
Jakiego?
S P dziewięć P K S.
A, S P dziewięć P K S.
Tak, urodziła się nawet w czwartek, czyli w dzień klubowy o siedemnastej. Zaczyna się akurat e, nasz dzień klubowy o siedemnastej. W ten dzień się urodziła, w czwartek i o siedemnastej.
No to pięknie.
<laughs> Tak nam się udała.
Faktycznie.
Widział większą, ja nie widziałem.
To nie jest jeszcze najgrubszy kabel.
No,
A co to jest? Jak to się nazywa w ogóle?
No kabel koncentryczny.
Ale on ma jakąś nazwę?
Wiesz co, no tu jest wycięte, ale na pewno się jakoś nazywa.
H, coś tam?
Nie ma, nie ma napisu, to ci nie powiem.
Ale no, potężna sprawa.
Tu jest to samo, tylko w miniskali, tak? Tylko ćwierć fali.
No tak.
A to ja wiem, ile to może mieć cali?
sześć, osiem.
To? Środek ma ze dwa co najmniej.
No z osiem cali co najmniej, nie?
Na chłodnicę dobry.
Kabelek.
Kabelek.
A tu strzał, strzał z wiatrówki stalowym śrutem. Weszło tak.
Co on siedzi u siebie?
Nie, jedzie, jedzie, C S R jedzie.
No co ma kapieć, to się wykapie.
Trochę przeciekało, no.
Szyby w maluchu jeszcze prawie nie zamknęliśmy.
No to teraz możemy zrobić Woodstock, wykąpać się w błocie. Są znajomi, którzy przywieźli sztorm na łosia. Siema.
Wiesz co, z tą pogodą?
Przywieźliście sztorm?
No właśnie, przywieźliśmy.
Po prostu lepiej nie mogliśmy trafić. Kim mokry jesteś?
Na autostradzie.
Na autostradzie uszczelka robiła papa.
czterdzieści na godzinę.
Szerer, najlepsze lody.
Najlepsze lody, dokładnie. Kiedyś były, nie wiem jak teraz.
No.
Dopiero wszedłem, już kupiłem.
No, ja powiem ci, dzisiaj kupiłem już cztery rzeczy.
Pozdrowiska, hej.
Cześć, cześć. Zawsze trzeba powitać elegancko. Dzień dobry, dzień dobry.
Cześć, cześć.
Cześć, cześć.
Nawet ja tego nie odkręcałem.
To jest ten generator? Ciekawy.
Ja myślę, że to jest kurde z Radmora do strojenia tych yy, selektywnego, no, generator.
Popatrz, jak smarujesz.
I jeszcze filmik instruktażowy Chcesz?
tak. To jest nóż. I to jest chleb. I to jest masło.
Tak, I to się tak... To nie jest masło niestety, przykro mi.
A co to jest? Majonez.
Nie, zobacz, rama. Majonez ze smalcem. No i to się robi tak. Boję mi się zaraz nawet.
Patrz,
Jak się da jeszcze dwie kokardki, to już będzie całkiem.
Niesamowicie. To jest z tyłu to jest profil stalowy, czy co to jest?
E, który?
Ten zderzak?
E, nie, to jest aluminium, wiesz?
A, aha.
Tylko że jest no, oryginalny, znaczy oryginalny, nie oryginalny, bo to polska firma Hak robi tam.
Aha.
Ja już się wcześniej nakręciłem.
Całe życie kręci.
Z ukrycia, wiesz?
Dobra.
No, ja jestem taki szpieg.
Co? No to pięćset złotych weź razem ten zostaw mnie.
Tutaj mamy sekretariat, namiot, w którym się rejestrujemy. No i idziemy się zarejestrować.
Zapraszamy.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, zapraszamy.
Witam.
Proszę, tu dla Państwa zestaw startowy, proszę się wpisać na listę.
A tutaj mamy nasłuch balona, który właśnie przed chwilą odleciał. No jeszcze pójdziemy.
Witaj.
Witam.
Nic się nie zestarzałeś, cholerniku.
No to też nie.
Dzięki! Mnie to potrzeba, mów! Rozwijmy się. <laughs> Wiesz, po pięćdziesiątce to takie rzeczy są potrzebne.
No, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. Mogę cię pogłaskać? Piękny.
S P sześć V X J.
Violetta Ksawery Józef. Józef Ziębic. Miłego dnia, dobrego pobytu.
Pozdrawiam.
Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy. No. pięćdziesiąty rok.
Ma na razie.
Tak.
Stoisz, stoisz gdzieś czymś tylko krążysz.
Stoimy. Mamy taką antenę pętlową yy, po lewej stronie, tutaj zaraz przed tym niebieskim namiotem.
osiemset siedemnaście od was brałem dwa lata temu.
siedemnaście. A, no tak, no przecież. No faktycznie. To tam byłeś ostatnio rok temu na tym, z tyłu.
Tak, tak. Najlepsze radio ever, cały czas.
Tak?
Nieustannie.
No to przekażę Krzyśkowi. Krzysiek, widzisz? Jaki kolega szczęśliwy?
Uh, my friends have one or two pieces, but but I don't know he coming Friedrichshafen.
Dobrze jest, nie trzeba psuć. Tylko modulacja mi się trochę przestawiła, ale, ale dojdę do siebie.
<laughs> No rozumiem.
Dobrego zdrowia życzę. Dzięki za odwiedziny.
Ale jaką? No żaru, no, no, no dwieście dwadzieścia. Żarówkę tu mam. No, ale, ale, ale jaką mocną?
Nie. Kolega już jest, ciebie jeszcze nie było.
Pozdrawiam pozytywnych ludzi na całym świecie. Impreza pozytywna, niesamowici ludzie. Polecam.
Z ukrycia.
Na razie idę Łukaszowi pokazać.
No to bardzo dobrze, że słychać dobrze. Nie pijemy Tokaja, my gadamy Tokajem.
Gadamy na Tokaju. I po Tokaju.
Tak. Działa, robota jest.
Co tam dobrego?
Każdy jeden.
Jasne.
O, jest, jest i on.
Dlaczego tu takie zbliżenie?
Jezu.
Cześć.
Dzień dobry.
Cześć.
Co roku i w tym samym miejscu.
Tak, tak.
No, tam pod drzewkami, tam gdzie w zeszłym roku byliśmy.
Nie chcesz kupić oscyloskopu?
Ej, nie, nie, nie. Ja nie wiem, co to No pokaż.
ja, ja mam więcej. Tam leżą u Przemka.
Gratuluję ci zakupu, bo przyniosę.
To nie ma tak, że towar macany należy do macany.
Nie, nie.
Ty nic nie, nie, nie niesiesz już?
Nie, już nic. Już
Do auta się, do auta się nie mieści.
Nie, nie mieści się. W garażu jest teraz.
A, a ty się zmieścisz?
Nie no, ja się zmieszczę, ja muszę, obowiązkowo.
Te oryginały amerykańskie lotnicze.
Nie no, natowskie jakieś, kur... Nie no.
Z, dorobi z dorobioną przejściówką na normalne wtyki.
S N G tylko.
Dolny Śląsk, okolice Złotoryja. Jesteśmy pod wrażeniem tego, co robisz.
Cześć, Dziękuję, dziękuję.
I, i, I chcemy też to uwiecznić. I tak zaczyna się te minutka, dwie, pół godziny trzeba to oglądać do końca, bo to jest fajne, nie?
Doszliśmy do końca łosia.
Muszę Q S L-kę sobie jakąś zrobić, jeszcze nie mam.
W Linku jest jedna grupa rozmowna, podobnie tam było.
W Polsce do niektóre Radmora tego y, są tak samo porobione, no nie gdzie musimy zrobić, dajmy nawet głupią baterię podtrzymującą pamięci, tak?
Człowiek z białymi stopami, chodząc boso po łosiu.
Boso przez świat.
Bo, boso przez świat, bo, boso przez łosia.
To ładna lampa na półkę.
Piękne rzeczy tu są.
No jeszcze lampę postawimy, żeby ładniej. O. Mogę sprzedać za sześćdziesiąt złotych Maćkowi, a Maciek potem tobie za siedemdziesiąt. Tak jesteśmy dogadani.
Tak.
Za siedemdziesiąt. A ja później komuś sprzedam za osiemdziesiąt.
Tak.
To trzeba idę szukać klienta.
Nie, nie, ale może jednak.
Dobra, chodź, zaniesiemy. Nie no mi ją rozbiję i nie będę słyszał.
Jak coś tam, coś tam kofru.
Siema, siema. Kiedy się przejechali?
Teraz przed chwilą ja, a
Jestem od rana.
Tu.
Przyda się.
No, będziesz, będziesz.
Oj, przepraszam.
Piorun poszedł dla niego.
Jakie ładne nogi. Słuchajcie.
Widzicie, aj, aj, e, było widziałeś?
Myślałem, że mi się uda.
Daniel, ty wiesz, że ja ciebie nie lubię, ty nie lubisz mnie i się nie lubimy razem.
To prawda.
No, a Sylwia nas jeszcze bardziej nie lubi.
No jest kobieta w ogóle.
ja Nie, ja nie wiem, czemu ona z tobą tam w ogóle wytrzymuje. Czemu ona z tobą wytrzymuje?
Bo ciebie znam.
A mnie. To jesteś z nią, bo ja jestem?
Tak.
Kurwa, nie wiedziałem.
No ja nie Pewnie.
Przyjedziesz za rok? Ja też.
Bo ja jestem jak jeleń.
Maciej, przyjedziesz?
Przyjadę.
No i, I za rok będziemy znowu wszyscy razem.
no i wszystko jasne. Zapraszamy.
Także zapraszamy za rok. Będzie miło, przyjemnie, fantastycznie. Może będzie mniej piorunów, jak w chwili obecnej.
Gumiś, idź na górkę.
Którą?
Tam. Za piorunochron.
A czemu tam mam iść? Tam jest Florian z anteną swoją, tą multidipolem, to on tam dobrze będzie ściągał.
Odepnij uziemienie i przylepnij.
Uziem... Chyba się uziemił, nie? A nie, on dzisiaj chyba jechał.
Nie, jeszcze.
Jeszcze jest, dobra. No jest tam piorunochron.
Dotknij.
Eee...
Dziękujemy organizatorom. Super sprawa.
Dziękujemy, dziękujemy, zapraszamy. Za rok się znowu pojawiamy.